Donald Trump powraca do Białego Domu. Dla Europy, a zwłaszcza dla Polski, oznacza to nadejście burzliwych czasów, w których nasze bezpieczeństwo stanie się grą o najwyższą stawkę. Czy Polska, dotąd ufająca potędze amerykańskiego wsparcia, stanie nagle samotna wobec nieprzewidywalnej Rosji i chwiejnej sytuacji międzynarodowej? Jego podejście America First może w jednej chwili obrócić nasze sojusze w popiół, zostawiając nas w cieniu nadciągającego zagrożenia. Czy jesteśmy gotowi na to, by samodzielnie stawić czoła niebezpieczeństwom, gdy świat za naszymi plecami zaczyna drżeć? Zacznijmy od potencjalnych zagrożeń. Trump jest znany ze swojego sceptycyzmu wobec sojuszów międzynarodowych, a jego polityka America First może oznaczać osłabienie wsparcia dla NATO i mniejsze zaangażowanie USA w sprawy europejskie. Taka zmiana może stawiać Polskę w sytuacji, gdzie wsparcie militarne sojusznika może być mniej pewne, co wymusza inwestowanie we własne zdolności obronne. Eksperci tacy jak generał Waldemar Skrzypczak wskazują na konieczność budowania autonomii obronnej i wzmacniania współpracy z innymi krajami NATO, aby zapewnić odpowiedni poziom bezpieczeństwa. Jednak są też pozytywne aspekty. W przeszłości administracja Trumpa rozwijała relacje bilateralne z Polską, wspierając energetykę, obronność oraz infrastrukturę. Polska jako kraj o wysokich nakładach na obronność była pozytywnie postrzegana przez Trumpa, co może oznaczać kontynuację współpracy w tych obszarach. To szansa, którą warto wykorzystać pod warunkiem odpowiedniej dyplomacji i rozmów z nową administracją. W kontekście geopolityki Trump może bardziej skupić się na wyzwaniach związanych z Chinami i Bliskim Wschodem, co mogłoby zmniejszyć uwagę USA na Europę. Dla Polski to oznacza potrzebę intensyfikacji własnych działań na rzecz bezpieczeństwa i współpracy z sąsiadami, zwłaszcza z krajami bałtyckimi i wschodnią flanką NATO. Warto też wspomnieć o polityce USA wobec Ukrainy i Rosji. Potencjalna administracja Trumpa mogłaby preferować negocjacje z Rosją, co mogłoby budzić obawy w Europie Środkowo-Wschodniej, w tym w Polsce. Ewentualne porozumienia mogłoby prowadzić do ustępstw terytorialnych na rzecz Rosji, co wymagałoby od Polski większej aktywności w budowaniu regionalnych struktur bezpieczeństwa. Polityka Donalda Trumpa wobec Rosji i Ukrainy może być zapowiedzią niepewności, jakiej jeszcze nie doświadczyliśmy. Wyobraźcie sobie scenariusz, w którym lider największej potęgi militarnej świata decyduje się na porozumienie z Moskwą. Być może kosztem integralności terytorialnej Ukrainy. Co by to oznaczało dla Polski? Potencjalne negocjacje z Rosją mogłyby prowadzić do dramatycznych ustępstw, jak uznanie Krymu za rosyjski, czy przyjęcie status quo w Donbasie, co w praktyce oznaczałoby, że agresja Putina zostaje nagrodzona. Taki zwrot polityczny to nie tylko zagrożenie dla Ukrainy, ale i dla całej Europy Wschodniej, w tym Polski. Wyobraźmy sobie nasze wschodnie granice jako linię, za którą mogą się dziać rzeczy, o jakich wolelibyśmy nawet nie myśleć. Osłabienie wsparcia USA dla Ukrainy może skutkować wzrostem presji na Polskę, by samotnie stawiła czoła wzrastającemu zagrożeniu ze strony Rosji. W obliczu takiego ryzyka nasz kraj musiałby przygotować się na samodzielne Działania obronne i dyplomatyczne, a każda chwila bez tego przygotowania jest chwilą straconą. Czy Polska jest gotowa na to, by stawić czoła tej potencjalnej burzy? Erozja międzynarodowego wsparcia i konieczność walki o stabilność regionalną mogłyby wprowadzić nas w okres intensywnego napięcia i niepokoju. Decyzje podejmowane w Waszyngtonie mogłyby przesądzić o naszej przyszłości w sposób, który jeszcze kilka lat temu wydawał się niemożliwy. To czas, w którym dzwony alarmowe powinny rozbrzmiewać w Warszawie głośniej niż kiedykolwiek wcześniej. Wyobraźmy sobie świat, w którym Stany Zjednoczone pod rządami Donalda Trumpa odwracają się od Europy, przenosząc swoje zainteresowanie ku Pacyfikowi, by zmierzyć się z rosnącą potęgą Chin. Dla Polski, kraju leżącego na granicy z Rosją, oznaczałoby to opuszczenie kluczowego gracza, którego obecność przez dekady była gwarancją stabilności. Gdy USA skoncentrują się na strategiach i zasobach militarnych daleko od naszych granic, co pozostanie nam, gdy echo amerykańskich samolotów zniknie z polskiego nieba? To groźba, która może zmienić równowagę sił na kontynencie. Rosja, widząc wycofanie się USA z Europy, mogłaby uznać to za okazję, by znowu przesuwać swoje granice i wpływy na zachód. Obraz amerykańskich czołgów patrolujących wschodnią flankę NATO mógłby stać się już tylko wspomnieniem, pozostawiając Polskę i inne kraje regionu samotnie stojące naprzeciw nieprzewidywalnego sąsiada. Czy Polska jest przygotowana na to, by bronić swoich granic, zabezpieczyć swoich obywateli bez mocarstwowego wsparcia zza oceanu? To pytanie, które dzisiaj wydaje się odległe, w obliczu zmiany priorytetów USA może stać się brutalną rzeczywistością. Europa Środkowo-Wschodnia, pozbawiona strategicznego zaangażowania Ameryki, może znaleźć się w cieniu ponurych widm historii. Czasów, gdy los regionu zależał wyłącznie od jego własnych zdolności i odwagi. Czy jesteśmy gotowi, by stawić czoła tej ciemnej przyszłości? Zachęcam do podzielenia się swoją opinią w komentarzu. Dziękuję za uwagę. Łukasz Grzegorczyk, naTemat.